Siemano, jest nowa dostawa. Patrzcie, nie ta oczywiście skaniulka, nią przywieziono. Ta zielona, fałeczka. Patrzcie, baner jest. Może przerobimy do naszej skaniuli? Trzeba będzie. O, Natalia, Chestmax, Rafał. Natalia, Rafał. Było jeżdżone. Także jo, patrzcie, ładny kolorek zielony. Hydraulika jest, 350 jest. Ktoś się pytał ostatnio, jaki jest większy zbiornik od 300, no to 350. O. Dobra lawetka. No. Piękna skaniula. No tamta też, nie ma co. Na tamto to jeszcze za wcześnie. No zaraz zobaczymy, co ma w środku. O, tak to wygląda. Jo, zaraz będziemy palić banera. Także jo. Skóra. Tutaj do naprawy. Ale do naprawy tutaj. Tamten? Tamten chyba lubszy. Zobaczymy. Także jo, taka nowa, piękna dostawa Scania.